Czy Ty szukasz naturalnego sposobu, aby zwiększyć Twoją wydajność fizyczną? Czy chcesz poprawić Twoje rezultaty sportowe? Albo czy po prostu chcesz mieć więcej energii w ciągu dnia? To ten filmik jest dla Ciebie, ponieważ dzisiaj pokażę Ci sok, który według badań i wśród naukowców jest nawet nazwanym naturalnym dopingiem. Lecimy! Cześć ludzie, witajcie na kanale Nowa Siła. Jestem Martin i dzisiaj przedstawię Wam kolejny przepis, kolejny sok, który Wam pomoże szczególnie w sporcie mieć lepsze wyniki, lepsze rezultaty. Głównym bohaterem dzisiejszego filmiku jest burak. I burak jest właśnie tym składnikiem, który sprawia, że nasza wydajność tak wzrasta wówczas treningu i to wszystko według badań i nauki. Więc co jest takiego dobrego w buraku, co nam poprawia nasze wyniki treningowe? No przede wszystkim mamy tam mnóstwo minerałów, witamin, enzymy, które nam są potrzebne przy trawieniu, ale też przy innych procesach, które się odbywają w naszym organizmie. I przede wszystkim mamy w buraku też mnóstwo aminokwasów, czyli proste struktury białka. Nasze ciało może aminokwasy od razu użyć, aby budować nowe tkanki, regenerować ciało i tak dalej. Więc świeżo wyciskane warzywne soki, szczególnie z buraka, zawierają bardzo dużo aminokwasów. Burak jest bardzo bogaty w najprostszą formę białka. Poza tym burak zawiera bardzo dużo azotanów. Azotany są związki chemiczne, które nam pomagają zwiększyć naszą wydajność fizyczną i poprawić naszą regenerację wówczas treningu. Azotany przede wszystkim odgrywają dużą rolę w regulacji przepływu krwi, w kurczliwości mięśni i także w utrzymaniu prawidłowego poziomu wapnia i glukozy w krwi. Burak też bardzo korzystnie oddziaływuje na wymianę gazową, to znaczy burak wspiera dotlenienie i odprowadzenie dwutlenku węgla z naszego ciała. I przez to mamy więcej energii. No i na koniec warto jeszcze wspomnieć, że buraki są ogólnie bardzo dobrym źródłem żelaza i kwasu foliowego oraz witaminy A i K. I dzięki sokowaniu dostarczamy naszemu organizmowi bardzo szybko, w ciągu kilku minut, te składniki odżywcze. Jest moc. Więc tyle do buraka. Jeżeli chcecie troszkę więcej się dowiedzieć na ten temat, tutaj na dole w skrzynce podpiąłem parę badań. Więc w dzisiejszym przepisie potrzebujemy buraka, ser naciowy, marchewkę, czerwoną kapustę i cytrynkę. W ostatnim filmiku już wspomniałem o wyciskarce. Ja osobiście używam wolnoobrotową wyciskarkę. Bardzo dobrze wyciska i zachowuje bardzo dużo składników odżywczych dzięki temu, że ten ślimak tylko kręci się czterdzieści razy w minucie. Im więcej tego wirowania, tym większa jest oksydacja, czyli utlenienie. Jeżeli jesteście początkującym, nie macie tyle kasy, kupcie sobie po prostu sokowirówkę. Sokowirówka też szybciej się czyści, szybciej wyciska sok i nie musicie tego wszystkiego pokroić. Soczek już gotowy, wyciśnięty.
Soki nie powinny stanowić wyłączność naszej diety. Oczywiście można robić posty sokowe, to znaczy przez jakiś czas pić tylko soki, żeby oczyścić jelita, ale ogólnie jest to tylko suplement i ważne jest, żeby też jeść stałe pokarmy, które zawierają błonnik. Teraz jeszcze na koniec właśnie ten temat błonnika. Może niektórzy z Was pomyślą sobie, kurde, przecież błonnik jest zdrowy, dlaczego chcemy się go pozbyć? No po prostu błonnik warzywny szczególnie jest ciężko strawny. Nie bylibyśmy w stanie zjeść tyle warzyw i dostarczyć taką ilość składników odżywczych do naszego ciała, do naszych komórek, jedząc warzywa w taki sposób. Dlatego wyciskanie jest takie genialne. Przed chwilą wycisnąłem całą taką miskę. Nie byłbym w stanie tego zjeść po prostu. W naszym czasie szczególnie, kiedy nasza dieta jest bardzo uboga, to picie soków pomoże nam znowu wrócić do ładu, odżywić nasze komórki i to jest to, co nasze ciało bardzo pragnie. Nasze komórki pragną odżywienia. Zawsze jak jesteście głodni, wasze ciało prosi was przede wszystkim o składniki odżywcze. Ale jeżeli chcecie się lepiej czuć, podnieść waszą wydajność fizyczną wielokrotnie, jeżeli jesteście sportowcem albo chcecie po prostu być bardziej produktywni w pracy, to bardzo wam polecam pić soki, szczególnie z świeżego buraka, ponieważ, tak jak już wspomniałem, sok z buraka jest naturalnym dopingiem. Zdrówko, niech siła będzie z wami i my widzimy się w następnym filmiku. Cześć!